10 rano jest plan na latanie. Plan jest niestety bardzo niekonkretny, bo idzie jakiś zimny, śnieżno-deszczowy front ze wschodu. Co za tym idzie, mamy wschodni wiatr. Na razie z lekką odchyłką północną, ale później ma się całkowicie na wschód obkręcić. Mijam właśnie Solbergosen, gdzie część ludzi, widziałem, się wybiera na latanie na tej górce. Część ludzi wybrało Stokelię i spora grupa jedzie na Ringerudkollen. To są trzy takie miejsca chyba okupowane w tym dniu dzisiejszym. My jedziemy do Veggli. Nigdy tam nie byłem. Nie wiem, jakie to jest startowisko. No, Marek z Robertem był, jadą przede mną. Zobaczymy, no, mam nadzieję. Veggli jest troszeczkę bardziej wysunięte na północ od Ringerudkollen, więc jest szansa taka, że ten front, ten cały syf ze wschodu przyjdzie troszeczkę później. Okaże się. Na razie mamy jeszcze godzinę 20 do przejechania. Sportowe lotnisko w Hokksund, ale tu widzę, że chyba niewiele się będzie dzisiaj działo, jeżeli chodzi o szybowce. Może. A jesteśmy na miejscu. Jest lądowisko. Jest Robert. Jest i Marek. Marek, jesteś?
Bez kamer, bez kamer. Kalisony nakłada.
Poczekamy, aż Marek się ubierze. <laughs>
Oj, oj, oj.
Nie no, nie wygląda to źle, aczkolwiek proszę bardzo, za mną błękit, a to, czego się obawiamy, idzie właśnie do nas. Z drogi na startowisko jest około 100 metrów do przejścia, a ponieważ jest droga oblodzona, widać, że tylko tutaj skutery jeździły, auto absolutnie tędy nie przejedzie, no to mamy do przejścia 25 minut z niedużym przewyższeniem, więc więcej po płaskim.
No ja już siadłem. Ach, fajnie, ale ta wiosenna termika trochę trzepie. Poza tym strasznie mi łapki zmarzły, pomimo tego, że jestem ubrany mega ciepło. Miałem puchowe rękawice, ale ręce to zawsze problem był mój. Więc no niestety. Nie wiem, gdzie jest Marek i nie wiem, gdzie jest Robert, bo przez moment ich widziałem. Widziałem ich, jak wykręcali komin. Natomiast teraz już mi gdzieś kompletnie zniknęli. Chyba gdzieś polecieli, no. Zaraz na X Contest sprawdzę na live. Pewnie Marek jest albo Robert chociaż. Stały element, logistyka. Robert, no nie będę na nich czekał, bo cholera wie, kiedy wrócą i czy w ogóle wrócą. Niestety trochę to słabo przemyśleliśmy, bo moje auto zostało na górze, a ich obydwa auta są na dole, więc chyba czeka mnie wycieczka po samochód. No, znalazły się zguby. Dobrze, że Robert zadzwonił, bo już właśnie wchodziłem po auto. Pod górkę po auto wchodziłem, ale uszedłem może z kilometr i się okazało, że Robert ukrył kluczyki w sprytnym miejscu w samochodzie, więc wracam po jego maszynę i jadę po niego. Jest gdzieś tam z 15 km od lądowiska. Ale Marek jeszcze walczy i to wysoko, gdzieś tam podobno w kosmosie. A tak słabo tutaj z jakimkolwiek lądowiskiem, nawet awaryjnym.
Jak nie drzewa, to druty. O, tu jest kawałek poletka. I tak mi się coś wydaje. No, proszę bardzo. A kto tam stoi?
Jest i on!
Znalazł się.
Znalazła się.
A Marka widzisz gdzieś?
No, Marek jest, wróci. Jest tam po tej stronie doliny, wysoko. I tu i tak jeszcze miałem fajnie tak, że zleciałem w dół i przed złapaniem komina trzymałem ręce cały czas w tym, w dole, w uprzęży i udało mi się ugrzać, no nie?
W kurtce.
Więc już się czułem komfortowo, no nie? Ten taki ból przeszedłem na rękach, później już komfort. Jak leciałem, no nie? O, jest Maruś, piernik jeden.
Widać Marka. Będzie chyba lądował, nie? Panie Robert? Będzie tego.
Ale gdzie on ląduje, co?